No to czas na część drugą naszego filmiku o tym, jak wyszydełkować sukienkę Mikołaja. To jest nasza góra i część pierwsza jest na moim kanale, link w opisie. I będziemy robić dół czerwony. Ja dalej będę używać, bo jednak zmieniłam sobie tą włóczkę, jak zauważyliście, szydełka numer 5, bo włóczka też jest numer 5. Dobrze. Wijamy się tutaj tą naszą czerwoną włóczką. Najpierw ściągamy dwa, ściągamy i robimy dwa oczka do góry. Ok, jako że ja używam grubej włóczki i no, nawet jakbym chciała, a chciałabym nawet bardzo, żeby był tu jakiś efekt taki wzorów, to byłoby go słabo widać ze względu na to właśnie, że używam tej grubej włóczki. Dlatego ja będę robić słupkami nawijanymi cały czas tą sukienkę do samego dołu, aż osiągnę ten efekt, jaki bym chciała. Nie chcę używać jakby mniejszej tej włóczki ze względu na to, że w zasadzie taką kolorystykę ma moja czapeczka świąteczna, też mikołajkowa, i musiałabym wtedy to też zmieniać, żeby to do siebie pasowało. I też moja chusta banada też ma taki kolor, więc no nie chciałabym <laughs> robić wszystkiego od początku, a też nie chciałabym, żeby to się od siebie różniło. Dlatego ja skorzystam z właśnie tych słupków nawijanych i być może jeszcze pomyślę nad podwójnie nawijanymi, żeby te oczka były jeszcze większe, ale to tam gdzieś jak przejdę poza pas jakby tej sukieneczki. Ja zmierzyłam sobie wysokość, jaką muszę zrobić. Chciałabym, żeby ona była za kolana, więc moja wysokość tej sukienki od ramion Do właśnie za kolan będzie 40 cm. Tak będę kontynuować. Jaki wy macie tam rozmiar, no to tak do końca nie wiem. <laughs> Więc musicie sobie to zmierzyć no i potem kontynuować. Jak będę coś zmieniać, to na pewno wrzucę filmik, a czyli na pewno jeszcze coś tutaj będę dodawać podczas tego filmiku, ale na razie kontynuujemy cały czas te słupki nawijane. Każdy nowy rząd zaczynamy dwoma słupkami do góry i kontynuujemy cały czas robiąc to samo, czyli te słupki nawijane. Cały czas dookoła, dookoła. Zaraz Wam pokażę. Mi się tutaj będzie ładnie zaokrąglać, znaczy ładnie zakrywać ten biały kolor, a tu tworzyć się. O. Mam w planach obrobić w ogóle jeszcze tutaj te wszystkie części, które są białe. Ja to wszystko pokażę. I tak ta sukieneczka nam tutaj sobie rośnie w dół. Kontynuujemy cały czas. Jeśli komuś zdarzyło się tak jak mi, że skończyła mu się włóczka czerwona i że pomimo usilnych prób nie umiał jej znaleźć, tak jak ja, takiego koloru, bo akurat, nie wiem, dostawa będzie w poniedziałek. A ze względu na to, że Wam zależało na tym, żeby ten filmik pojawił się jak najszybciej, po prostu kupiłam inną włóczkę. Ona minimalnie różni się odcieniem. Pewnie nawet tego nie zauważycie na tym filmiku. Ta jest po prostu bardziej czerwona, a ta jest taka bardziej ceglana. No to trzeba coś wymyśleć, tak? Żeby jakoś rozwiązać ten problem. Bo mogło tak też Wam się zdarzyć, tak? Nie zawsze idzie kupić ten sam kolor włóczki. Musi być to dokładnie ta sama włóczka. Okej. Zaraz Wam powiem, co zrobimy z tym fantem. Moja sukienka wygląda mniej więcej w tym momencie tak. To jest jej przód. Wytłumaczę jeszcze parę rzeczy. Jeśli robicie tak samo grubą włóczką jak ja, to ta sukieneczka nie będzie aż tak sztywna, ale będzie troszkę bardziej sztywniejsza.
Jeśli robicie to włóczką, nie wiem, 3 czy tam 4 nawet, to ona będzie taka bardziej lejąca się. Jak to woli. Ja chciałam, żeby ona była trochę cieplejsza. Ze względu na to, że stało się jak się stało, że muszę teraz użyć innej włóczki, to będę musiała troszeczkę przerobić tą sukienkę. Jeśli Wy nie chcecie jakby przerabiać tej sukienki tak jak ja, a co mianowicie, może najpierw powiem, co będę w niej przerabiać. Mniej więcej akurat na tyle szczęścia miałam, że skończyła mi się ta włóczka mniej więcej na pasie mojej córeczki. Więc jak tu widać, tutaj mam takie, a tutaj już mam prostą. Od raz, dwa, trzech, czterech rzędów zaczęłam odejmować co dziesiąte oczko i tak przez 4 rzędy, aż do teraz. Po co? Po to, żeby jakiś, nie wiem, łatwy i mądry, że tak powiem, sposób sprawić, żeby ludzie, którzy będą widzieć tą sukienkę, myśleli, że to było celowa zmiana tej włóczki i zmiana ściegu. I zrobimy sobie tutaj pasek brązowy. Zrobimy sobie pasek brązowy i do tego taką klamerkę. To jest beżowa akurat. To pokażę na końcu filmiku. Jeśli Was to nie interesuje, to kontynuujecie dalej to samo. Chciałam Wam jeszcze coś powiedzieć, jeżeli chodzi o ten ścieg. Jeśli na przykład używacie mniejszej włóczki, chudszej, nie chcecie, żeby, no nie wiem, ta sukienka była taka prosta, no bo to jest prosty akurat ścieg, tak? Duże oczka i w ogóle. To można też robić mianowicie taki ścieg, który będzie polegał na tym, ale to oczywiście robicie od samego początku, tak? Który będzie polegał na tym, że w każde oczko, które macie, najpierw robicie słupek nawijany, 2, a następnie w to samo słupek zwykły. I w kolejne słupek nawijany i słupek zwykły. Wtedy ta sukienka nie będzie miała takich prześwitów, ale będziecie ją też dłużej robić, ze względu na to, że no takich rzędów będziemy potrzebowali mniej więcej około 70-80, a takich, jakimi ja robię, Będziemy potrzebować, no ja w chwili obecnej jestem w połowie mniej więcej i mam już raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 rzędów, tak? Więc tu będziemy potrzebować no maksymalnie 30 rzędów, tak? A tam 70. To jest trochę różnicy. Jeżeli śpieszy się Wam, to proponuję robić tym ściegiem, a jeśli nie, no to tak jak mówiłam, w jednym oczku słupek nawijany i w tym samym słupek zwykły. I tak kontynuujemy. Przy czym może być problem, jeśli będziecie to robić z taką grubą włóczką, bo ta sukienka może zrobić się naprawdę bardzo sztywna. Tamten ścieg jest bardzo dobry do takich włóczek, tak do 4, tak 3. 3 to jest idealny rozmiar tak naprawdę. Dobra, jako że no, u mnie się stało jak się stało, jeśli u Was się tak nie stało, albo jeśli chcecie zrobić coś takiego jak ja, dokładnie, to będziemy kontynuować. Tylko ja muszę już obciąć tą włóczkę, która mi się skończyła i użyć tej nowej. Będziemy kontynuować to, tylko chciałabym zrobić właśnie jeszcze bardziej jakby zmodyfikowany ten ścieg, żeby to było takie celowe, tak? No i tutaj dwoma podłączamy. No niestety miałam takiego pecha, że za mało zamówiłam. Oczko do góry. Ok, ja będę robić podwójnie nawijane. Więc wbijam się szydełkiem, przyciągam i to jest słupek nawijany, a podwójnie nawijany to nawijam na szydełko dwa razy włóczkę, wbijam się szydełkiem, przeciągam, mam raz, dwa, trzy, cztery. Najpierw przeciągam przez pierwsze dwie, potem przez kolejne dwie, następnie przez ostatnie dwie i w ten sposób mamy ten słupek podwójnie nawijany. I teraz jeszcze raz go pokażę. Jeszcze raz Wam go pokażę. Tu muszą być trzy słupki, czyli jeden z podwójnymi nitkami, jeden zwykły i jeszcze jeden. I teraz tak, jeszcze raz to pokażę, tak? Nawijamy dwa razy, wbijamy się, przeciągamy. Jest raz, dwa i trzy. Następnie tutaj zrobimy sobie ten ścieg, że wbijemy się i zrobimy półsłupek.
Następnie dwa razy nawijamy, wbijamy się w kolejne oczko. Przez 2, przez 2, przez 2. Nawiniemy się i zrobimy półsłupek. Można nawet, szczerze powiem, robić tak od samego początku. Jeśli ktoś by chciał mieć inny ścieg niż tutaj. Ja wymyśliłam to w ten sposób, bo musi mi się to jakoś odróżniać, ten inny kolor włóczki, tak? No i nic. I w ten sposób kontynuujemy do tej wysokości, na której nam zależy. I jak już ją będziemy mieli, no to będziemy robić ten pasek oraz zakończenie tej sukienki na dole. Pomysł, jak zakończyć ten tył, pokażę Wam, nie guzikami. Oraz dam Wam pomysł na coś, czego ja prawdopodobnie nie zrobię, chociaż jeszcze się nad tym zastanawiam. I podejmę pewnie tą decyzję, jak zacznę Wam to pokazywać, czy mi się to będzie podobać w 100%, tak? Czyli jak obrobić tutaj te nasze końce u góry. Dobra, więc kontynuujemy, albo jeszcze raz powtarzam, jedziecie tak, jak jechałyście do tej pory, do samego końca, aż osiągniecie daną wysokość i na jakiej Wam zależy. Albo przez 4 rzędy odejmujecie po 10 oczek i następnie kontynuujecie pierwszy rząd, tak jak robię, i tutaj będzie ten pasek, ale tutaj pierwszy rząd robicie tak, drugi pokażę, jak będę przy końcu. Albo już nie ma w sumie innej wersji tak naprawdę. Możecie kontynuować tym samym kolorem, wcale nie zakończając. Więc no chyba tyle. Ja też podjęłam tą decyzję, że tutaj będzie na dole bardziej ściągnięte to wszystko, ze względu na to, że tutaj i tak córeczka będzie zakryta kurteczką. Tutaj niekoniecznie, tak? Będziemy gdzieś jechać, więc to musi być cieplejsze. Dobra, więc kontynuujcie aż do momentu, kiedy... Znaczy jeszcze pokażę Wam, co robimy w kolejnym rzędzie, a następnie potem już będziemy kontynuować, kontynuować, kontynuować cały czas to samo. Przepraszam Was, że tak nawijam, ale chciałam Wam jakoś to wszystko wytłumaczyć. No tak akurat mi się przydarzyło. No. Zresztą nie pierwszy i nie ostatni raz, znając życie. Także Wam też się tak kiedyś może zdarzyć i to jest nawet dobry pomysł, żeby po prostu celowo zrobić coś, żeby to wyglądało, że tak to miało być, tak? Dobra, kontynuujemy. Widzimy się jeszcze przy końcu tego rzędu i jeszcze powiem co w kolejnym, w zasadzie chyba w dwóch kolejnych i potem już będziemy kontynuować cały czas to samo. Mam już ostatnie oczko, czyli w zasadzie przedostatnie.
Ok. I ostatnia. Łączymy. I zrobiło nam się znowu tutaj nam się trochę ta sukieneczka poszerzyła. O to też nam chodziło. I teraz ja będę kontynuować. Zobaczcie sobie, przybliżę Wam, czy te oczka w ogóle są no prawie że nieprześwitujące. Ja drugi i trzeci, ten nowy rząd tych kolorów będę kontynuować słupkami nawijanymi. Następny znowu to, co tutaj pokazałam. I tak na zmianę, żeby to nie było monotonne. Z tym, że wbijamy się w duże oczka, czyli jakby w co drugie. W co drugie oczko, w co drugie oczko, w co drugie oczko, a w tym kolejnym rzędzie już oczko w oczko. Żeby nam też sukienka nagle teraz się nie zrobiła wielką bombą rozciągniętą na dole. Musimy o to zadbać i właśnie w ten sposób, że będziemy robić co drugie oczko. Tak jakby pomiędzy ten podwójnie nawijany, a ten półsłupek musimy się wbić. Tak? Tu jest mój podwójnie nawijany, tu jest półsłupek, tu się wbijam, a omijam tą przerwę pomiędzy tymi kolejnymi. Czyli to omijam. Tu mam słupek podwójnie nawijany i tu jest półsłupek i tu się wbijam pomiędzy nimi. I tak kontynuuję dookoła dwa razy i potem znowu to, co miałam tutaj, ten rząd. I tak na zmianę, aż osiągniemy tą naszą wysokość. No i w tym momencie już będziemy widzieć, jak ta nasza sukieneczka osiągnie taką wysokość, na którą nam zależy. Będziemy robić pasek, tył i całą resztę. I ozdobienie u dołu. Dobrze, to w takim razie do usłyszenia. No i nareszcie udało mi się dojść do końca nagrywania tej sukienki. Wyszła mi taka, jej wysokość to 40 cm. Zakończyłam ją taką kolorową wstążką, przewiązując ją jak sznurówkę w bucie. Można też doszyć guziki.
Zostało nam tak naprawdę dwie rzeczy. Po pierwsze to miejsce na pasek, który zrobimy taką włóczką. Zakończenie dołu. I to by było tyle tak naprawdę. Są dwa sposoby na zakończenie dołu. Może zacznę od tego. Albo będziemy kontynuować białą albo czerwoną włóczką. Ja tylko pokażę, bo ja jednak wybiorę ten drugi sposób. Tak. Albo będziemy kontynuować, że dwa oczka nawijane, dwa oczka do góry i dwa oczka nawijane. Dwa. Rozwinąć. Omijamy jedno oczko i robimy to samo, czyli dwa oczka nawijane, dwa oczka do góry, w to samo dwa nawijane. I znowu omijamy jedno, kolejne dwa nawijane, dwa oczka do góry, dwa nawijane. Wtedy powstanie Wam coś takiego. Nawet ładniej by to wyglądało, gdybyście użyli do tego białej włóczki. Albo drugi sposób, który ja sobie wykorzystam i który sobie wymyśliłam, to zrobienie odpowiedniej ilości małych pomponów i przyszycie ich tutaj na dole, dzięki czemu powstanie nam taki pomponowy dół. Ja mam bardzo malutkie te pomponiki i mam ich 25. I tyle powinno mi wystarczyć. Ok, jeszcze tylko słowo na temat tego obrabiania tutaj. Można wziąć bardzo cienką czerwoną włóczkę i przejechać tutaj ten biały koniec. Wtedy będziemy mieli biały połączony z czerwonym. Tak? Mi się ta sukienka tak podoba. Jutro wrzucę zdjęcie, jak ona się prezentuje na mojej córeczce z całym jej zestawem. Dzisiaj już niestety śpiło, jest bardzo późno.
Jak widzicie, widać zmianę tego koloru. Dlatego będzie potrzebny nam do tego pasek. Jak go zrobimy? Szydełko numer 5 i włóczka numer 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, mniej więcej. I jest akurat taka wysokość, jaka nam jest potrzebna. Następnie słupkami nawijanymi robimy pół, raczej nawijamy na szydełko i robimy półsłupek w pierwszym rzędzie. Robimy oczko do góry za każdym razem i za każdym razem wbijamy się tak samo, czyli robiąc półsłupki. Kontynuujemy aż do momentu, kiedy osiągniemy tą długość tego paska, jaka nas będzie interesować. Dobra. To więc tak kontynuujemy. Jest już gotowe. Ja sobie tutaj na końcach dołączyłam włóczkę. Nie będę z niej robić żadnego warkocza, bo mam sobie taki plan, że jak już tutaj ją dam. Oczywiście mi się to tak mniej więcej zrobi. Widzicie, on tylko nie jest aż taki gruby. Dzięki temu powstanie coś takiego. Zaraz inaczej ustawię kamerę, żebyście mogli to zobaczyć. I chcę z tego oto paska zrobić kokardkę. O. I tu przypięte tak będzie. Ok, jeszcze pokażę Wam tą sukieneczkę całą. Tu widać ją. Może nie tak bardzo, ale jak jutro wrzucę zdjęcie, to zobaczycie, jak ona się prezentuje. No i zostało jeszcze obrobienie tego dołu, jako że ja będę przyszywać te pompony, sobie to odepnę. Można też tutaj zrobić takie zaczepy na ten pas. Jeśli tu się wbijemy szydełkiem, Tylko piątką. Tutaj. Nawiniemy włóczkę. Zrobimy, no, trochę tych oczek będzie trzeba zrobić, 7, nawet 8 oczek i wbijając się gdzieś w tym momencie zrobimy oczko ścisłe i zakończymy, to wtedy ta szlufka nam się zrobi. Mogę pokazać. Tutaj mam tą włóczkę czerwoną. Pokażę Wam. Wbijam się, przyciągam i robię teraz raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7. Jak nie jesteśmy pewni, to zawsze możemy sobie przecież przymierzyć. Czy jeśli ją teraz zakończymy, to czy będzie się trzymać? Jeśli będzie, to wbijając się, przeciągamy włóczkę przez dwa końce, robimy oczko do góry, obcinamy, zakończamy i gdzieś tam od spodu chowamy tą naszą włóczkę i dzięki temu będzie ten pas tutaj się trzymał. Ok, pokażę jeszcze. Będę używać tylko białej nitki, igły i tu dookoła będę przyszywać sobie te moje pompony. I jeden przyszyty. I tak kontynuując, cały czas przyszywając te pompony w jakiejś tam odległości, bo to wiadomo, żeby tego nam nie było tak widać, możemy sobie zrobić tak. Raz, dwa i w tym momencie w trzecim, tak mniej więcej to wyjdzie, łapiemy tego pompona, przeciągamy Hop. Ściągamy. I znowu. Tak, raz. Nawet co jeden można, jak kto tam woli. Raz, dwa. Można też zrobić duże pompony. Wtedy też ta sukienka nam się wydłuży, tak? Jakby było co jeden, to by było tak. Dobra, zdjęcie prześlę jutro. Trochę mi się to wszystko pomieszało. W sensie nie jest tak, jak chciałam, żeby było. Mam nadzieję, że nie macie do mnie żalu. No ale też i mam rodzinę. <laughs> No i dzieciątko małe. I też chcę czasem poświęcić im trochę czasu. A jak jest weekend, to chyba jedyna okazja, żebyśmy spędzili czas w trójkę. Dobra. To w ten sposób wygląda moja sukienka. No i nic. No dzięki za to, że mnie oglądacie i ze mną jesteście, pomimo takich wpadek, że czasem coś powiem, a nie dotrzymam słowa. To dzięki i cześć.